Niewolnicy szli powoli, jeden za drugim, a każdy niósł oszlifowany kamień. 4 szeregów, każdy o długości 1,5 kilometra, z kamieniołomów do miejsca, gdzie zaczęto budowę miasta twierdzy, pilnowali strażnicy. Na 10 niewolników przypadał jeden uzbrojony wojownik strażnik. Obok idących niewolników na szczycie 13-metrowej zbudowanej z oszlifowanych kamieni ludzkimi rękami góry siedział Kratos, jeden z naczelnych kapłanów. W ciągu 4 miesięcy w milczeniu obserwował to, co się działo. Nikt go nie odciągał, nikt nawet spojrzeniem nie śmiał przerwać jego rozmyślań. Niewolnicy i straże traktowali sztuczną górę z tronem na szczycie jako nieodłączną część krajobrazu. A na człowieka, to siedzącego nieruchomo na tronie, to przechadzającego się po placu na szczycie góry, nikt nie zwracał uwagi. Kratos postawił przed sobą zadanie: zreorganizować państwo, na tysiąclecie umocnić władzę kapłanów, podporządkować im wszystkich ludzi na ziemi, czyniąc z nich łącznie z władcami państw kapłańskich niewolników. Pewnego razu Kratos zszedł na dół, pozostawiwszy na tronie swojego sobowtóra. Kapłan zmienił odzież, zdjął perukę, nakazał naczelnikowi straży, aby go zakuł w łańcuch jak prostego niewolnika i postawił w szeregu za młodym i silnym niewolnikiem imieniem Nard. Wpatrując się w twarze niewolników, Kratos zauważył, że ten młody człowiek ma spojrzenie dociekliwe i krytyczne, a nie błędne lub obojętne jak wielu. Twarz Narda była to skupiona i zamyślona, to wzruszona. Znaczy to, że nosi on w sobie jakiś swój plan, zrozumiał kapłan, lecz chciał się przekonać, jak dalece trafna jest jego obserwacja. Przez 2 dni Kratos śledził Narda. W milczeniu taszczył kamienie, siedział przy nim w czasie posiłku i spał obok na pryczy. Trzeciej nocy, gdy tylko padła komenda spać, Kratos obrócił się do młodego niewolnika i szeptem pełnym goryczy i rozpaczy wypowiedział nie wiadomo do kogo skierowane pytanie. Czyż tak już będzie przez całą resztę życia? Kapłan zobaczył. Młody niewolnik drgnął i natychmiast odwrócił się twarzą do niego. Jego oczy błyszczały, migotały, nawet przy mdłym świetle pochodni dużego baraku.
To nie będzie trwać długo. Ja obmyślam plan. I ty, staruszku, też możesz w nim uczestniczyć, wyszeptał młody niewolnik. Jaki plan? Jaki plan? Obojętnie i z westchnieniem zapytał kapłan. Nart na gorąco i z przekonaniem zaczął objaśniać. I ty, staruszku, i ja, i my wszyscy wkrótce będziemy wolnymi ludźmi, a nie niewolnikami. Policz, staruszku, na każdych 10 niewolników przypada jeden strażnik, a 15 niewolnic, które przygotowują pożywienie, szyją odzież, też pilnuje jeden strażnik. Jeżeli o umówionej godzinie wszyscy rzucimy się na strażę, to pokonamy je. Niech strażnicy będą uzbrojeni, a my zakuci w łańcuchy. Nas 10 na każdego, a łańcuchy też można wykorzystać jak broń. Podstawiając je pod uderzenie miecza, rozbroimy wszystkich strażników. Zwiążemy ich, przejmiemy broń. Ach, młodzieńcze, znów westchnął Kratos, na pozór obojętnie i powiedział. Twój plan jest nieprzemyślany. Strażników, którzy nas obserwują, można rozbroić, lecz wkrótce władca przyśle nowych, być może nawet całą armię i zabije zbuntowanych niewolników. Ja i o tym pomyślałem, staruszku. Trzeba wybrać taki czas, kiedy nie będzie armii. I ten czas nadchodzi. My widzimy, jak przygotowują armię do wymarszu. Szykują prowiant na 3 miesiące drogi, a to znaczy, że za 3 miesiące armia dotrze do wyznaczonego miejsca i podejmie walkę. W bitwie osłabnie, lecz zwycięży i podejmie wielu nowych niewolników. Dla nich już buduje się nowe baraki. Powinniśmy zacząć rozbrajać straż, gdy tylko armia naszego władcy rozpocznie bitwę z inną armią. Gońcy będą potrzebować miesiąca, aby dostarczyć wiadomość o konieczności natychmiastowego powrotu. Osłabiona armia będzie wracać przez co najmniej 3 miesiące. W ciągu 4 miesięcy będziemy w stanie przygotować się do spotkania. Nas będzie nie mniej niż żołnierzy w armii. Pochwyceni niewolnicy zechcą być z nami, kiedy zobaczą, co się wydarzyło. Ja wszystko zaplanowałem, jak należy, staruszku. Tak, młodzieńcze. Ty ze swym planem i ze swoimi myślami możesz strażników rozbroić i odnieść zwycięstwo nad armią, odpowiedział kapłan już nieco bardziej ożywiony i dodał: lecz co potem? Co potem zaczną robić niewolnicy i co będzie z władcami, strażnikami i żołnierzami?
O tym niewiele myślałem i na razie przychodzi mi do głowy jedno. Wszyscy, którzy byli niewolnikami, staną się ludźmi wolnymi. Wszyscy zaś, którzy dzisiaj nie są niewolnikami, będą nimi. Jakby głośno myśląc, nie do końca pewien powiedział Nart. A kapłanów? Powiedz mi, młodzieńcze, kapłanów zaliczysz do niewolników czy do ludzi wolnych, kiedy zwyciężysz? Kapłanów? O tym też nie myślałem, lecz teraz proponuję, niech kapłani zostaną jak są. Słuchają ich niewolnicy, władcy, choć trudno ich niekiedy zrozumieć, to jednak myślę, że są nieszkodliwi. Niech opowiadają o bogach, a my sami i tak wiemy, jak lepiej przeżyć swoje życie. Jak lepiej, to dobrze, odpowiedział kapłan i udał, że strasznie chce mu się spać. Ale Kratos tej nocy nie spał. Rozmyślał. Oczywiście myślał najprościej o spisku powiadomić władcę i schwycą młodzieńca niewolnika. On ewidentnie był głównym inspiratorem. Lecz to nie rozwiąże problemu. Chęć oswobodzenia się zawsze w niewolnikach będzie tkwić. Pojawią się nowi przywódcy, będą opracowywać nowe plany, a skoro tak, główna groźba dla państwa zawsze będzie istnieć w jego wnętrzu. Przed Kratosem stało zadanie: opracować plan zniewolenia całego świata. On rozumiał. Nie uda się osiągnąć celu tylko za pomocą fizycznej przemocy. Niezbędne jest psychologiczne oddziaływanie na każdego człowieka, na całe narody. Trzeba transformować ludzką myśl, wmówić każdemu, że niewolnictwo jest najwyższym dobrem. Trzeba uruchomić samorzutnie rozwijający się program, który będzie dezorientować całe narody w przestrzeni, czasie i pojęciach, a co najważniejsze, w adekwatnej percepcji rzeczywistości. Myśl Kratosa pracowała coraz szybciej. Przestał odczuwać ciało, ciężkie kajdany na rękach i nogach i nagle, jak przebłysk błyskawicy, powstał program. Jeszcze nie uszczegółowiony i nie do wytłumaczenia, lecz już odczuwalny i palący ogromną skalą swojego zasięgu. Kratos poczuł się samowładczym panem świata. Kapłan leżał na pryczy, zakuty w kajdany i sam się sobą zachwycał. Jutro rano, kiedy poprowadzą wszystkich do pracy, dam umowny znak i naczelnik ochrony nakaże wyprowadzić mnie z szeregu niewolników, zdjąć kajdany. Uszczegółowię swój plan, powiem kilka słów i świat zacznie się zmieniać. Niewiarygodne. Raptem kilka słów i cały świat podporządkuje się mnie, mojej myśli. Bóg rzeczywiście dał człowiekowi siłę, która nie ma sobie równej we wszechświecie. Ta siła to ludzka myśl. Ona tworzy słowa i zmienia bieg historii. Sytuacja ułożyła się nadzwyczaj pomyślnie.
Niewolnicy przygotowali plan powstania. Plan ten jest racjonalny i najwyraźniej może doprowadzić do pozytywnego dla nich rezultatu przejściowego. Lecz ja, za pomocą zaledwie kilku zdań, zmuszę nie tylko ich, lecz również potomków dzisiejszych niewolników, a i władców ziemskich do bycia niewolnikami przez nadchodzące 1000 lat. Rankiem na znak Kratosa naczelnik ochrony zdjął kajdany. I już następnego dnia na plac obserwacyjny zostało zaproszonych pozostałych 5 kapłanów i faraon. Kratos zaczął swoją mowę od zebranych. To, co teraz usłyszycie, nie powinno być przez nikogo zapisane ani przekazane dalej. Wokoło nas nie ma ścian i moich słów nie usłyszy nikt poza wami. Wymyśliłem sposób zamienienia wszystkich ludzi żyjących na ziemi w niewolników naszego faraona. Nie można tego uczynić nawet przy pomocy niezliczonych wojsk i wyczerpujących wojen. Lecz ja to uczynię kilkoma zdaniami. Miną w sumie 2 dni od ich wypowiedzenia, a przekonacie się, jak świat zacznie się zmieniać. Patrzcie, na dole długie szeregi zakutych w łańcuchy niewolników niosą po jednym kamieniu. Pilnuje ich mnóstwo żołnierzy. Im więcej niewolników, tym lepiej dla państwa. Tak zawsze uważaliśmy, ale im więcej niewolników, tym bardziej trzeba obawiać się ich buntu. Wzmacniamy straże. Musimy dobrze karmić swoich niewolników, bo inaczej nie będą mogli wykonywać ciężkiej fizycznej pracy. Lecz oni tak czy inaczej są leniwi i skłonni do buntu. Patrzcie, jak wolno się poruszają, a rozleniwiona straż nie popędza ich kańczugami i nie bije nawet zdrowych i silnych niewolników. Ale oni zaczną się poruszać o wiele szybciej i nie będzie im potrzebna straż. Strażnicy też staną się niewolnikami. Dokonać czegoś podobnego można w następujący sposób. Niech dzisiaj przed zachodem Herodowie rozniosą dekret faraona, w którym będzie powiedziane: z nastaniem świtu nowego dnia wszystkim niewolnikom darowana zostanie całkowita wolność. Za każdy kamień dostarczony do miasta wolny człowiek będzie otrzymywać jedną monetę. Monety można zamieniać na jedzenie, odzież, mieszkanie, pałac w mieście czy samo miasto. Odtąd jesteście wolnymi ludźmi. Kiedy kapłani uświadomili sobie, co mówi Kratos, jeden z nich, najstarszy wiekiem, powiedział: Jesteś demonem, Kratosie.
To, co jest twoim zamysłem, spowije demonizmem mnóstwo ziemskich narodów. Niech będę demonem, a to, co jest moim zamysłem, niech ludzie w przyszłości demokracją nazywają. Dekret został niewolnikom ogłoszony o zachodzie. Wprawiło ich to w zdumienie, a wielu nie spało tej nocy, obmyślając nowe, szczęśliwe życie. Rankiem następnego dnia kapłani i faraon ponownie weszli na plac na szczycie sztucznej góry. Obraz, który pojawił się przed ich oczyma, poruszał wyobraźnię. Tysiące ludzi, byłych niewolników, na wyścigi ciągnęły te same kamienie, co wcześniej, zalewając się potem. Wielu niosło po dwa kamienie. Inni, którzy mieli po jednym, biegli, zostawiając za sobą unoszący się kurz. Niektórzy strażnicy też ciągnęli kamienie. Ludzie, którzy uważali siebie za wolnych, wszak zdjęto z nich kajdany, dążyli do zdobycia jak największej ilości upragnionych monet, aby zbudować swoje szczęśliwe życie. Kratos jeszcze kilka miesięcy spędził na swoim placu, z satysfakcją obserwując to, co dzieje się na dole. A zmiany były kolosalne. Część niewolników połączyła się w niewielkie grupy, zbudowała wózki i naładowawszy kamieniami do samej góry pchała je, oblewając się potem. Oni wymyślą jeszcze wiele urządzeń. Z satysfakcją pomyślał po cichu Kratos. Ot już usługi wewnątrz pojawiły się. Roznosiciele wody, pożywienia. Niektórzy niewolnicy jedli wprost w biegu, nie chcąc tracić czasu na drogę do baraku, aby spożyć posiłek, i płacili przynoszącym otrzymywanymi monetami. Wiadomo, że i lekarze pojawili się wśród nich, w biegu wręcz udzielając pomocy poszkodowanym, też za monety. Wybrano też kierujących ruchem. Wkrótce wybiorą sobie naczelników, sędziów. Niech wybierają. Oni przecież będą się uważać za wolnych, a istota rzeczy nie ulegnie zmianie. Oni jak dawniej targają kamienie i pędzą jak przez tysiąclecia w tumanach kurzu, oblewając się potem, taszcząc ciężkie kamienie. Także i dzisiaj potomkowie tych niewolników wciąż tak gnają bez sensu.